Dziś, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać wam, jak przełączyć drugie konto na naszym y, telefonie. Przesuniemy trochę kamerkę. Przesuniemy trochę kamerkę. Dobra. Przesuniemy, przesuniemy trochę kamerkę. I tak. Jeżeli chcemy przesunąć, yy, przełączyć konto z drugiego konta na jedno konto, które mamy tutaj, klikamy awatar, klikamy przełącz konto, to druga zakładka od dołu, klikamy plusik i witam serdecznie w mo-, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu e, właśnie przełączenia konta. I patrzcie, jeżeli mamy przełącz konto i chcemy przełączyć konto z drugiego na drugie, z drugiego konto, z drugiego konta na pierwsze lub odwrotnie, to przełączamy konto y, y, z naszego y, z naszego y, pierwszego konta na drugie i odwrotnie, wpisując ten sam adres, który mamy tutaj w tym polu. Patrzcie, mamy w tym polu to na razie puste, <clears throat> ale możemy wpisać konto drugiej osoby. I po kolei. Właśnie tak jest. To tyle, jak wpisać konto, na, jak wpisać yy, z drugiego konta na pierwsze i odwrotnie. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Mam nadzieję, że do, do końca yy, do końca yy, tego roku i następnego yy, rozpoczęcia do osiemnastego na przykład będzie tysiąc subskrypcji. Dziękuję serdecznie, sub-, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Napiszcie przełącz konto, a ja przypnę wam serduszko.